Zimowy wieczór w Krakowie był spokojny, a śnieg delikatnie sypał za oknem ich mieszkania na Kazimierzu. Marek siedział przy kuchennym stole, obserwując swoją żonę Agatę, która zwijała się w kłębek na sofie z kubkiem gorącej herbaty w dłoniach. Po 10 latach małżeństwa nadal zachwyca go jej spokojne piękno, ciemne włosy opadające na ramiona, delikatne rysy twarzy, które wydawały się jeszcze bardziej anielskie w miękkim świetle lampy. Marek, czy możemy porozmawiać? Zapytała cicho Agata, nie podnosząc wzroku z nad kubka. W jej głosie słychać było zmęczenie. Ostatnie tygodnie były trudne dla nich obojga. Jej praca w kancelarii prawniczej pochłaniała coraz więcej czasu, a jego pozycja kierownika w firmie budowlanej również wymagała długich godzin. Oczywiście, kochanie. O czym chcesz rozmawiać? Odpowiedział, odkładając gazetę i w pełni skupiając na niej uwagę. Agata zawsze była bezpośrednia, ale dziś coś w jej postawie wydawało się inne, bardziej napięte. O nas, o tym, co się między nami dzieje. Agata w końcu podniosła wzrok. Jej oczy były zmęczone, ale błyszczały w sposób, którego Marek nie potrafił zinterpretować. Czasami czuję, jakbyśmy żyli obok siebie zamiast ze sobą. Marek poczuł ukłucie w sercu. Prawda była taka, że on też to odczuwał. Ich rozmowy stały się powierzchowne, ograniczone do spraw gospodarstwa domowego, pracy i planów na weekend. Kiedy ostatnio naprawdę się sobą dzielili? Może masz rację, przyznał szczerze, ale to nie znaczy, że się od siebie oddalamy. Przechodzimy trudny okres, to wszystko. Agata skinęła głową, ale jej wyraz twarzy pozostał zamyślony. Zaczęła opowiadać o swojej pracy, o trudnym kliencie, który sprawiał jej problemy, o presji ze strony szefa. Marek słuchał uważnie, czasami zadając pytania, czasami po prostu kiwnąc głową ze zrozumieniem. Ale w miarę jak Agata mówiła, jej głos stawał się coraz cichszy, a oczy zaczynały się zamykać. Długie dni w kancelarii w końcu dały o sobie znać. Jej głowa opadła na poduszkę, a oddech stał się głębszy i równomierny. Marek uśmiechnął się delikatnie, patrząc na śpiącą żonę. W tych chwilach wyglądała jak ta sama kobieta, którą pokochał na uniwersytecie. Młoda, beztroska, pełna marzeń. Wstał cicho, żeby przynieść koc z sypialni. Gdy wracał do salonu, usłyszał coś, co sprawiło, że zastygł w miejscu. Agata mówiła przez sen. Nie mogę mu powiedzieć, a też nie teraz. Zbyt długo to ukrywałam. Słowa były niewyraźne, ale wystarczająco czytelne, by Marek je zrozumiał. Jego serce zaczęło bić szybciej. Podszedł bliżej, starając się nie hałasować. Gdyby się dowiedział o Michale, mamrotała dalej, o tym, co się stało tamtego lata. Marek poczuł, jakby ziemia usunęła mu się spod nóg. Michał? Które lato? O czym jego żona mówiła? Michał. Tak bardzo go kochałam, nadal.
Ostatnie słowa były ledwo słyszalne, ale uderzyły w Marka jak piorun. Ręce mu się trzęsły, gdy kładł koc na śpiącą Agatę. Jego umysł wirował. Kim był Michał? Dlaczego nigdy nie słyszał tego imienia? A najważniejsze, czy jego żona nadal kogoś kocha? Usiadł w fotelu naprzeciwko sofy, wpatrując się w spokojną twarz Agaty. Ta sama twarz, którą całował każdego ranka przez ostatnich 10 lat. Czy przez cały ten czas ukrywała przed nim jakiś sekret? Zegar w kuchni tykał głośno w ciszy mieszkania. Śnieg za oknem padał coraz gęściej, jakby chciał odciąć ich od reszty świata. Marek siedział nieruchomo, próbując przetworzyć to, co usłyszał. Czy jego małżeństwo było kłamstwem? Gdy Agata się poruszyła i wydała z siebie cichy dźwięk, Marek natychmiast się napiął. Ale ona tylko zmieniła pozycję i spała dalej, tym razem w milczeniu. Ale szkoda była już wyrządzona. Słowa wypowiedziane przez sen tkwiły w umyśle Marka jak trucizna. Każde z nich odpowiadając na pytania, których nigdy nie zadał, ale jednocześnie rodzące setki nowych. Tej nocy Marek nie spał ani minuty. Następny ranek przywitał Marka szarością typową dla krakowskiej zimy. Agata wstała wcześnie, jak zwykle, i przygotowywała się do pracy w łazience. Dźwięk płynącej wody był jedynym odgłosem w mieszkaniu, ale dla Marka brzmiał jak grzmot. Siedział przy krawędzi łóżka, wpatrując się w swoje ręce. Słowa Agaty z poprzedniej nocy wciąż rozbrzmiewały w jego głowie. Michał, tak bardzo go kochałam. Nadal. Marek, wszystko w porządku? Agata wyszła z łazienki, wiążąc włosy w koński ogon. Nosiła tę samą niebieską sukienkę, którą zawsze ubierała w ważnych dniach w pracy. Ale dziś Marek patrzył na nią zupełnie innymi oczami. Tak, tylko źle spałem, odpowiedział, starając się, żeby jego głos brzmiał normalnie. Agata podeszła i położyła dłoń na jego czole. Nie masz gorączki. Może dziś zostań w domu. To był jej typowy gest troski, który zwykle rozgrzewał mu serce, ale teraz czuł się jak oszust. Albo może to ona była oszustką? Nie, idę do pracy. Mam ważne spotkanie z firmą Kowalski. Po śniadaniu, gdy Agata wyszła do kancelarii, Marek zostać sam. Zamiast iść do pracy, zadzwonił do swojego zastępcy Tomka i powiedział, że będzie późno. Po raz pierwszy od lat skłamał w sprawie pracy. Usiadł przy komputerze w ich małym gabinecie. Jego palce zawisły nad klawiaturą. Czy naprawdę chciał tego dokonać? Szpiegować własną żonę? Ale pytania nie dawały mu spokoju.
Zaczął od prostego wyszukiwania. Przejrzał profil Agaty na Facebooku, jej stare zdjęcia znajomych. Nic. Żadnego Michała. Potem przypomniał sobie stare pudełko ze zdjęciami w szafie. Agata zawsze mówiła, że to pamiątki z czasów przed ich poznaniem. Nigdy nie nalegał, żeby je oglądać. Ufał jej i szanował jej prywatność. Teraz owa prywatność nabrała zupełnie innego znaczenia. Pudełko było dokładnie tam, gdzie zawsze, na najwyższej półce. Gdy je otworzył, poczuł zapach starych fotografii i papierów. Większość zdjęć przedstawiała Agatę z czasów uniwersytetu. Była młodsza, jej twarz promienna i beztroska. Na trzecim zdjęciu od góry Marek zobaczył coś, co sprawiło, że jego oddech uwięzł w gardle. Agata stała obok wysokiego, ciemnowłosego mężczyzny. Ich ramiona się stykały, a uśmiechy były intymne, prawdziwe. Na odwrocie zdjęcia pismem Agaty: Michał i ja, Zakopane, czerwiec 2010. To był rok, zanim się poznali. Marek wziął kolejne zdjęcia. Michał pojawiał się na wielu z nich. Czasami sam z Agatą, czasami w grupie znajomych. Na jednym z ostatnich zdjęć całowali się na tle morskiego oka. W głębi pudełka znalazł coś jeszcze bardziej przejmującego. Listy. Pierwszy, napisany ręcznie na kremowym papierze, zaczynał się od słów: Moja najdroższa Agato, każdy dzień bez ciebie to udręka. Marek nie mógł czytać dalej. Ręce mu się trzęsły, ale zmusiło się. W listach Michał pisał o ich wspólnej przyszłości, o planach na ślub, o tym, jak bardzo kocha Agatę. Daty wskazywały na okres od 2009 do wczesnych miesięcy 2011 roku. To był rok, gdy on i Agata zaczęli się spotykać. Nagle wszystko nabrało sensu. Agata poznała go tuż po rozstaniu z Michałem. Czy był tylko wypełniaczem? Zastępstwem? Gdy usłyszał dźwięk klucza w zamku, szybko schował listy do pudełka i postawił je z powrotem na półkę. Agata wracała wcześnie. Marek, jesteś w domu? Zawołała z przedpokoju. Tak, w gabinecie, odkrzyknął, starając się kontrolować głos. Agata weszła z torbą w ręce i uśmiechem na twarzy. Zakończyłam sprawę Kowalskich wcześniej niż myślałam. Pomyślałam, że moglibyśmy dzisiaj zrobić coś razem. Może pójdziemy do tej nowej restauracji na Starówce. Patrząc na nią teraz, Marek widział zupełnie inną osobę. Każdy jej uśmiech, każdy gest wydawał się wyreżyserowany. Czy wszystko między nimi było kłamstwem? Agata, zaczął ostrożnie, czy kiedykolwiek myślisz o swoich poprzednich związkach? Jej uśmiech na moment zniknął, ale szybko wrócił. Zbyt szybko. Dlaczego pytasz? To było dawno temu. Liczysz się tylko ty.
Ale były jakieś poważne relacje przed nami, prawda? Agata usiadła na skraju łóżka, jej palce nerwowo bawiły się obrączką. Marek, przeszłość to przeszłość. Dlaczego nagle o to pytasz? Bo czasami mam wrażenie, że nie znam prawdziwej ciebie. Przez chwilę panowało milczenie. Agata patrzyła mu prosto w oczy, ale w jej spojrzeniu było coś, czego wcześniej nie dostrzegł. Strach, poczucie winy. Kocham cię, Marek, to jedyne, co się liczy. Ale po raz pierwszy w ich małżeństwie te słowa zabrzmiały jak zaklinanie, nie jak wyznanie. Przez następne 2 dni Marek nosił w sobie ciężar odkrytych sekretów jak kamień w sercu. W nocy przewracał się z boku na bok, słysząc równomierne oddechy Agaty, które kiedyś go uspokajały, a teraz brzmiały jak wyrzut sumienia. Każda rozmowa z żoną była dla niego torturą. Jej uśmiechy wydawały się sztuczne, a pocałunki na dzień dobry zimne i mechaniczne. Nawet najzwyklejsze pytania typu „jak ci minął dzień?” brzmiały w jego uszach jak kłamstwa. Agata zauważyła zmianę. Widział to w sposób, w jaki przyglądała mu się podczas obiadu, w jej zaniepokojonych spojrzeniach, gdy myślała, że nie patrzy. Próbowała nawiązać kontakt, dotykała jego ramienia, gdy przechodziła obok, zostawała dłużej przy łóżku rano, jakby czekała na jakiś znak. Ona z kolei wyraźnie wyczuwała jego napięcie, choć nie potrafiła zrozumieć jego przyczyny. We wtorek wieczorem, gdy siedzieli przed telewizorem w milczeniu, Agata w końcu się odezwała. Marek, coś się dzieje? Od kilku dni jesteś inny. Spojrzał na nią i przez moment chciał wszystko jej wyznać, ale słowa uwięzły mu w gardle. Jak miał jej powiedzieć, że podsłuchiwał jej słowa wypowiedziane przez sen? Że przeszukiwał jej rzeczy jak złodziej we własnym domu? Tylko praca, dużo stresu, nie skłamał. Agata skinęła głową, ale w jej oczach było wciąż niepokój. W środę wieczorem Marek podjął decyzję. Siedział w kuchni z filiżanką ostygłej kawy, wpatrując się w śnieg za oknem, gdy zdał sobie sprawę, że nie może tak dalej żyć. To zabijało ich oboje. Agata siedziała w salonie, czytając dokumenty do jutrzejszej rozprawy. Jej długie włosy były związane w niedbały koczek. Na nosie miała te małe okulary, które nosiła tylko przy czytaniu. Lampa rzucała miękkie światło na jej twarz, a za oknem znów padał śnieg. Wszystko wyglądało jak zawsze, ale Marek wiedział, że to ich ostatni normalny wieczór. Po tym, co zamierzał powiedzieć, nic już nie będzie takie samo. Agato, zaczął, siadając naprzeciwko niej. Jego głos brzmiał obco we własnych uszach. Musimy porozmawiać, naprawdę porozmawiać. Podniosła wzrok z nad dokumentów. W jej oczach błysnęło coś na kształt rezygnacji, jakby przez te 2 dni też przygotowywała się na tę rozmowę.
O czym? Zapytała cicho, ale Marek wyczuł w jej głosie strach. Przez moment wahał się. Mógł powiedzieć, że o nich, o ich problemach, o pracy. Mógł dalej udawać, że wszystko jest w porządku, ale te 2 dni męczenia ich obojga wystarczyły. Kim jest Michał? Zapytał wprost. Słowa zawisły w powietrzu jak wyrok śmierci. Agata zamarła z dokumentami w ręku, a jej twarz pobladła. Przez chwilę panowała absolutna cisza. Słychać było tylko tykanie zegara w kuchni i odległy szum ruchu ulicznego. Agata powoli odłożyła dokumenty na stolik kawowy. Jej ręce drżały ledwo zauważalnie. Skąd? Zaczęła cicho, ale nie dokończyła pytania. Mówiłaś przez sen. 2 dni temu, gdy zasnęłaś na kanapie po naszej rozmowie. Marek starał się zachować spokój, ale jego głos był napięty. Mówiłaś o nim, że go kochałaś, że nadal go kochasz. Agata zamknęła oczy i przez długą chwilę nie mówiła nic. Marek widział, jak jej pierś unosi się i opada w nierównym rytmie. Gdy w końcu otworzyła oczy, były pełne łez, które błyszczały w świetle lampy. Nie tak miało to wyglądać, wyszeptała, a jej głos drżał. Więc to prawda. Jest ktoś inny? Tak i nie. Agata wytarła łzy wierzchem dłoni, zostawiając wilgotne ślady na policzkach. Michał był. Jest moim najlepszym przyjacielem z czasów uniwersytetu. Byliśmy razem przez prawie 3 lata. Marek poczuł, jak jego najgorsze lęki znajdują potwierdzenie. Żołądek skręcił mu się w supeł, a w ustach poczuł metaliczny smak. Kochałam go bardzo, kontynuowała Agata, jej słowa spadały jak uderzenia młota. Planowaliśmy wspólną przyszłość. Mieszkanie, ślub, dzieci. Wszystko miało być proste i piękne. Urwała, jakby sama nie mogła uwierzyć w to, co mówi. Ale w 2011 roku dostał propozycję pracy w Kanadzie, w Vancouver. To była szansa jego życia. Stanowisko w międzynarodowej firmie prawniczej. Marek milczał, nie ufając własnemu głosowi. Każde słowo żony było jak nóż wbijany głębiej. I? Wydusił w końcu. Chciał, żebym pojechała z nim. Błagał mnie, żebym za nim wyjechała. Głos Agaty łamał się coraz bardziej. Mówił, że bez mnie jego sukces nic nie będzie znaczył, że zbudujemy tam nowe życie, daleko od wszystkich problemów. Ale zostałaś, on zostałam. Agata wstała i podeszła do okna, odwracając się do niego plecami. Jej sylwetka rysowała się wyraźnie na tle śnieżnej białości za szybą. Mama była chora. Pamiętasz, jak ci opowiadałam? Nowotwór, trzeci stopień. Lekarze dawali jej maksimum rok życia, nie mogłam jej zostawić, po prostu nie mogłam. Marek pamiętał opowieści o chorobie teściowej, jej długą walkę, chemioterapię, w końcu remisję, która trwała do dziś. Ale nigdy nie łączył ich z decyzjami życiowymi Agaty. W jego umyśle to były osobne historie.
Więc zostałaś, a Michał wyjechał. Zostałam. A on wyjechał. Agata położyła dłoń na chłodnej szybie. Było nam obojgu bardzo ciężko. Kłóciliśmy się przez Skype'a, płakaliśmy, oskarżaliśmy się nawzajem o egoizm. Przez miesiące się nie odzywaliśmy, a potem poznałam ciebie. To było to. Moment, na który Marek czekał, a jednocześnie się go bał. Czy byłem tylko zastępstwem? Agata odwróciła się tak szybko, jakby ją piorun strzelił. Na jej twarzy malowało się przerażenie. Nie, Marek, nie! Głos miała pełen desperacji. Początkowo może. Może rzeczywiście próbowałam zagłuszyć ból. Gdy cię poznałam na tych urodzinach Kasie, byłeś taki spokojny, stabilny. Po tych miesiącach chaosu z Michałem wydawałeś mi się jak bezpieczna przystań. Urwała, szukając słów. Ale szybko zdałam sobie sprawę, że to, co do ciebie czuję, to coś zupełnie innego. Kochałam Michała jako dwudziestolatka. To była miłość namiętna, nieostrożna, czasami destrukcyjna, ale ciebie kocha dojrzała kobieta, która wie, czym jest prawdziwe partnerstwo. Ale nadal o nim myślisz. To nie było pytanie. To było stwierdzenie wypowiedziane z goryczą, której Marek nie potrafił ukryć. Agata usiadła obok niego na kanapie. Między nimi było może pół metra fizycznej odległości, ale Markowi wydawało się to kilometrami. Czasami, przyznała cicho. Bo nie było właściwego pożegnania, rozumiesz? Wszystko skończyło się tak nagle, tak boleśnie. Sięgnęła po jego dłoń, ale on odruchowo ją cofnął. Ból w jej oczach był natychmiastowy. Ale Marek, przez ostatnie 10 lat ani przez chwilę nie żałowałam swojej decyzji, ani przez chwilę nie marzyłam, żeby być z kimś innym niż ty. To dlaczego mi o tym nie mówiłaś? Przez 10 lat ani słowa? Bo się bałam. Łzy spływały teraz po jej policzkach strumieniami. Bałam się, że pomyślisz dokładnie to, co teraz myślisz, że byłeś numerem 2, a to nieprawda. Jesteś pierwszym wyborem mojego dorosłego serca. Marek milczał długo, próbując przetworzyć te wszystkie informacje. Jego umysł przypominał węzeł gordyjski. Każda myśl prowadziła do kolejnej, każde uczucie było splątane z następnym. Jest jeszcze coś, powiedziała cicho Agata, a w jej głosie słychać było rezygnację. Coś, czego jeszcze nie powiedziałam. Serce Marka znów zaczęło bić jak szalone. Co jeszcze? Ile sekretów może ukrywać jedna osoba? Michał wrócił do Polski. Te słowa spadły na Marka jak lodowata woda. Wszystko nagle nabrało sensu. Jej ostatnie napięcie, dziwne telefony, które przerywała, gdy on wchodził do pokoju.
Kiedy? Zapytał, starając się kontrolować głos. Miesiąc temu. Dzwonił do mnie w pracy. Chce się spotkać. Mówi, że ma coś ważnego do omówienia. I ty chcesz się z nim spotkać? Agata długo mu się przyglądała, jakby szukała odpowiedzi na jego twarzy. W końcu skinęła głową. Chcę, przyznała. Ale nie z powodów, które podejrzewasz. Nie po to, żeby odzyskać przeszłość. Po to, żeby ją właściwie zakończyć. Żeby w końcu pożegnać się jak należy, z szacunkiem do tego, co między nami było. Marek wstał tak gwałtownie, że przewrócił szklankę wody stojącą na stoliku. Zaczął chodzić po pokoju, jego kroki były ciężkie, nerwowe. Jego umysł był w chaosie. Z jednej strony czuł ulgę. Agata go nie zdradzała, nie planowała odejścia. Z drugiej bał się tego spotkania, tej konfrontacji z przeszłością. Nie wiem, czy to dobry pomysł, powiedział w końcu. Rozumiem twoje obawy, ale Marek, jeśli tego nie zrobię, to będzie między nami zawsze. Ta niedokończona historia. Nie chcę żyć z tobą w cieniu przeszłości. Marek zatrzymał się przed oknem. Śnieg padał coraz gęściej, pokrywając Kraków białym kocem. Pomyślał o wszystkich zimach, które spędzili razem, o wszystkich planach na przyszłość. Czy to wszystko miało się skończyć przez jedno spotkanie z przeszłością? Chcesz, żebym z tobą poszedł? Zapytał w końcu, sam zaskoczony własnymi słowami. Agata spojrzała na niego ze zdziwieniem. Poszedłbyś? Jeśli będziesz tego potrzebować, tak. Jeśli to pomoże ci zamknąć tę sprawę, to tak. Po raz pierwszy od kilku dni zobaczył na jej twarzy prawdziwy uśmiech. Nie, Marek, to moja przeszłość, ja muszę ją zamknąć. Ale to, że proponujesz, to pokazuje mi, jaki jesteś. I dlaczego cię wybrałam. I dlaczego cię wybieram każdego dnia na nowo. W piątek wieczorem, przed spotkaniem z Michałem, Agata była nerwowa jak przed pierwszą randką. Przymierzała różne ubrania, przed lustrem poprawiała włosy. Marek obserwował ją z łóżka, czując mieszankę zazdrości i współczucia. Jak mam wyglądać? Zapytała w końcu. Elegancko? Swobodnie? Nie chcę, żeby pomyślał. Wyglądaj jak siebie, przerwał jej Marek. Jak kobieta, którą jestem poślubił. W sobotę Agata spotkała się z Michałem w kawiarni na rynku głównym. Wybrała miejsce publiczne, neutralne. Marek czekał w domu, nerwowo przechodząc między pokojem a kuchnią. Próbował czytać, oglądać telewizję, nawet zaczął sprzątać mieszkanie, ale nic nie potrafiło zająć mu myśli. Gdy Agata wróciła po 2 godzinach, Marek natychmiast poznał po jej twarzy, że coś się zmieniło. Była spokojna, ale też smutna. Nie było to jednak smutku tęsknoty. To był smutek zamykania rozdziału. Jak było? Zapytał, starając się nie wyjść zbyt natarczywie. Potrzebne, odpowiedziała, zdejmując płaszcz. Bardzo potrzebne.
Usiedli obok siebie na kanapie, tej samej, na której wszystko się zaczęło. Opowiedział mi o swoim życiu w Kanadzie, o żonie Karol, o córkach. Emily ma 8 lat, a Sophie 6. Pokazał mi zdjęcia. Są piękne. W głosie Agaty nie było goryczy. Ja opowiedziałam mu o tobie, o nas, o tym, jak wyglądało moje życie przez ostatnie 10 lat. Oboje zrozumieliśmy, że jesteśmy teraz zupełnie innymi ludźmi niż 10 lat temu. I jak się czujesz? Agata zastanowiła się przez chwilę. Jakbym w końcu zamknęła książkę, którą przez lata zostawiałam otwartą. Podeszła do niego i objęła go mocno. Jej zapach, ten sam perfumy, których używała od lat, wypełnił mu nozdrza. Przepraszam, że ci nie powiedziałam wcześniej. Przepraszam, że nie ufałam ci na tyle, żeby się tym podzielić. Marek odpowiedział na jej uścisk, po raz pierwszy od tygodnia czując, że jego żona, prawdziwa żona, wróciła do domu. Był jeszcze jeden powód, dla którego Michał chciał się spotkać, powiedziała cicho do jego ucha. Marek znieruchomiał. Chciał mi podziękować. Podziękować. Za to, że zostałam z mamą. Powiedział, że gdybym wtedy z nim wyjechała, prawdopodobnie jego kariera by się nie udała. Że potrzebował tamtej koncentracji, samotności, żeby się sprawdzić w nowym miejscu. I że teraz, gdy ma rodzinę, rozumie, jak ważne jest to, żeby być z bliskimi w trudnych chwilach. Marek poczuł dziwną ulgę. Nawet Michał zrozumiał, że ich drogi rozeszły się słusznie. Obiecaj mi jedno, powiedział. Co? Że nie będziemy już mieć sekretów, że jeśli coś cię martwi, coś z przeszłości czy teraźniejszości, mi powiesz. Obiecuję. A ty obiecaj, że jeśli będziesz miał wątpliwości, zapytasz zamiast cierpieć w milczeniu. Obiecuję. Tej nocy po raz pierwszy od tygodnia oboje spali spokojnie w objęciach, jak przez pierwsze lata małżeństwa. A gdy następnego ranka Marek obserwował Agatę przygotowującą śniadanie, jak nakłada masło na tosty, jak parzy kawę w ich ukochanym czajniku, wiedział, że patrzy na kobietę, którą naprawdę zna. Z jej przeszłością, bólami, ale też z miłością do niego, która była prawdziwa i obecna. Czasami prawda boli, ale zawsze uwalnia. I czasami, by odnaleźć prawdziwą miłość, trzeba najpierw pożegnać się z tą, która już odeszła.